Cześć, siemanko, z tej strony Nukleon, witam was bardzo serdecznie już w czwartym odcinku serii poświęconej grze Cyberpunk 2077. Jesteśmy w trakcie wykonywania wątku fabularnego, podczas to którego teraz, w tym momencie, analizujemy braindance pani Evelyn Parker. Kontynuujemy tą analizę.
Mary, oglądaj uważnie.
Jak widać, jesteśmy w hotelu Plaza, tam gdzie była pani Evelyn.
Jesteś tylko kawałem mięsa do rżnięcia?
O.
Evelyn.
No. Mądrości pana Smashera.
Ona. Poczułem jej przerażenie.
Bardzo ładnie. Jesteśmy w Konpeki Plaza i mamy tutaj syna słynnego Saburo Arasaki.
O, błyskawicznie się opanowała.
Gdzieś tu trzymają ten biochip.
Oni mi za to zetną głowę.
Musimy się dowiedzieć, gdzie on jest.
To zginiesz w słusznej sprawie.
Dobra, a więc tak. Zaczynając analizę tego braindance'u, musimy na pewno wejść sobie w tryb edycji. I w tej warstwie już czegoś możemy się dowiedzieć. Może nie w tej warstwie na razie, ale zobaczmy tutaj, o. Zbadajmy sobie to.
Słyszę coś? To dźwięk wentylatorów i systemów chłodzenia.
Dobrze.
Chyba serwer. Jednostka sterująca urządzeniami w apartamencie.
No dobra, to już wiemy. Puśćmy dalej.
Rozgość się, proszę. Zaraz to skończę.
Musisz podsłuchać tę rozmowę,
O.
Zaraz to skończę.
tam może być coś ważnego.
Program jest wciąż w fazie testów. Ta technologia w obecnej postaci nie przyjmie się na rynku.
Wkrótce się przekonamy.
Proszę porozmawiać ze swoim ojcem. On temu projektowi poświęca szczególną uwagę i na pewno będzie w stanie wytłumaczyć ryzyko, jakie...
Mój ojciec to pozbawiony jakiejkolwiek wizji starzec, któremu się wydaje, że jest wieczny, a wszystko wokół niego niezmienne.
Ja nie powinienem nawet tego słuchać.
Ale posłuchasz jeszcze tego. Saburo jest oderwanym od rzeczywistości despotą, zawieszonym w jakichś skostniałych wyobrażeniach o świecie, którego już nie ma.
O, winko wzięła sobie pani.
Którego może nigdy nie było.
O.
Nie dogadaliśmy się przez 20 lat.
No dobra.
Nie dogadamy się i teraz.
Czyli nie za bardzo się z panem ojcem dogaduję.
Proszę przynajmniej zapoznać się z dokumentacją i dopilnować, by relik był przechowywany w odpowiednich warunkach.
Przyjąłem do wiadomości.
Słyszałeś? Gdzieś tutaj jest dokumentacja dotycząca reliku. Rozejrzyj się.
No dobra. Co my tutaj mamy, panie Kuligo? Jeszcze przewiniemy sobie na sam początek, ze względu na to, że widzę, że mogę tutaj coś przeanalizować i chcę sprawdzić, czym to może być. I to w warstwie wizualnej.
Jesteś tylko kawałem mięsa do rżnięcia?
No nie wiem, panie Smasher to jest w ogóle hit. Mogę tutaj coś przeanalizować, coś zrobić. Czy będzie mi to jakkolwiek potrzebne? No tak, byłem chyba w złej warstwie. No, warstwa wizualna. Dlaczego nie mogę sobie...
O, panie Smasher. Mogę tylko... No dobra, widzę, że tutaj chyba tego nie mogę jakkolwiek przeskanować w sposób mi znany.
Powiedziałem nie.
Aczkolwiek dobra. Dobra, lecimy dalej. Tam, gdzie jeszcze możemy coś zrobić, czegoś dokonać, tak? No dobra, tu się zaczyna.
Że nigdy nie było. Nie dogadaliśmy się przez 20 lat. Nie dogadam się teraz.
No tak, ale to już pan mówił. Mhm, dobra, okej, tu jesteśmy.
Przepraszam, że musiałeś czekać. Interes? Jak zwykle.
Uhu.
Na szczęście jeszcze nie zaczęłam się nudzić. Wszystko w porządku? Wyglądasz na zdenerwowanego.
Za chwilę mi przejdzie.
Mhm.
Jakie pazury w ogóle.
Popracuję nad tym. Pod jednym warunkiem.
Wszczepy paznokci.
Ty też chcesz mi stawiać żądania?
Tylko jedno. Skup się na mnie.
O, stop, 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 panie Kuligo. Czy ja mogę się tutaj jakoś rozejrzeć? Pokazuje mi, że mogę. Tu mogę coś tutaj zrobić, tak? A tutaj mogę tutaj. No dobra, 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 dobra.
Zostały nam jakieś dropsy? Ostatnio było po nich fajnie.
Muszę się chyba troszeczkę jeszcze przewinąć. Nic nie mogę tutaj zeskanować? Może to jest tragiczne.
Tylko jedno. Skup się
O, coś się pokazało!
Wieżyczki automatyczne.
Uwaga.
Najnowszy model skanerów. Jednostka centralna podłączona do ich systemu.
Możesz je wyłączyć?
Z zewnątrz nie będę miała szans. Muszę najpierw sprawdzić, w jaki sposób są podłączone do systemu.
Tu jeszcze coś jest. Wieżyczki rozszczelają nas. Doszczętnie. No teraz to chcę. Pod jakim kątem? O, złapało.
Cholera, kamery.
Dobra.
Wbudowane czujniki ruchu, reakcja na sygnatury termiczne, system IFF.
Dasz sobie z tym radę?
Ta, jeśli tylko dostanę się do ich wewnętrznej sieci.
No dobra, lecimy dalej.
na mnie. Zostały nam jakieś dropsy? Ostatnio było po nich fajnie.
Tej dropsy tylko w głowie.
Szafkę przyłóż.
Grube ćpanie, 2077 rok.
Mam pomysł. Zaraz do ciebie dołączę.
Gruba technologia, grube ćpanie i grube... Nie powiem co jeszcze. No dobra. Coś tutaj mi ustala, ustala, tralalala.
Czuję, że ci się spodoba.
O, dobra, dobra, tutaj coś mamy do przeanalizowania. Co to mamy tutaj?
Naładowany, zabezpieczony.
Spluwa!
Dobrze wiedzieć, nie zapomnijcie o tej spluwie w trakcie skoku.
No dobra. I chyba mamy dokumentację.
Według tych instrukcji relik musi być przechowywany w specjalnym kontenerze termicznym. Chodzi o utrzymanie stałej niskiej temperatury.
Czyli co, nie wyciągać go z lodówki?
Lepiej nie, moglibyście go uszkodzić. Włącz w edytorze wykrywanie warstw termalnych. To powinno ułatwić znalezienie miejsca, gdzie Yorinobu trzyma relik.
Hello, trzecia warstwa odblokowana. No dobra, no dobra. Korzystając z warstwy termalnej, zeskanuj ślady termalne, by odnaleźć miejsce ukrycia relika. No dobra, nie sądzę, że będzie gdzieś tutaj w tym pokoju, aczkolwiek sprawdźmy to. Może wcześniej coś nam pani powie. Do tyłu. Coś, co ta pani widziała. Ona się w tą stronę patrzyła, ale jak tutaj szła, to może ma jakiś większy... O, tutaj coś. Tutaj mamy klimatyzację.
Czuję, że ci się spodoba.
Dobra, skanujemy.
A, klimatyzacja. Standardowy model na wyposażeniu hoteli tej klasy. Temperatura zgadza się z wytycznymi dokumentacji, ale ukrycie biochipu w takim miejscu nie wchodzi w grę. Za duże ryzyko uszkodzenia i wahań temperatury.
No raczej jaki debil by po prostu ukrył biochip, który jest esencją technologii korporacyjnej w pieprzonej kanalizacji. No chyba żaden, chyba że jest idiotą. No dobra. W sumie nie wiem, czy debil może być idiotą. Są dwa pojęcia. Chociaż nie, to są chyba dwa pojęcia, które się nie wykluczają. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Skanowanko.
No, no, Donagis. Być może pan Arasaka ma powód do świętowania. Naprawdę myślisz, że relik mógłby być tutaj przechowywany?
No nieźle, nieźle.
Za niska temperatura, za duże ryzyko wahań.
Nie, raczej nie.
Warunkiem.
Ty też chcesz mi stać?
Tylko jedno. Na mnie.
A czekaj, weź mi tutaj jeszcze przewiń do tyłu. Na szybkości, na szybkości, dawaj, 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 bo ja chcę tutaj czegoś cudownego dokonać, dokonać jakiegoś odkrycia, które mogłoby mi coś powiedzieć. Coś z tej strony jeszcze powinno być. Tu coś jest.
To zwykła kuchenna chłodziarka w zabudowie.
Lodóweczka.
Poziom temperatury nie zgadza się z wytycznymi. Tu nic nie znajdziesz.
Zawieszony w jakichś skostniałych wyobrażeniach o świecie, które już nie ma.
No dobra, szukamy jeszcze gdzieś wskazówek. Idziemy, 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 idziemy. No.
Kurde, no ale gdzieś tu powinno coś być. Nie wiem. Zobaczmy, spójrzmy na nich z takiej szerszej perspektywy. I przewijmy z tej szerszej perspektywy od początku.
I starzec się wydaje,
Też nie, bo wtedy wychodzę z zasięgu. Dobra, nie, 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 nie. Dobra, spokojnie, spokojnie.
a wszystko wokół niego jest
Się przewinie jeszcze. O, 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 o. To już jest zeskanowane.
Skup się. Dropsy? Ostatnio było po nich fajnie.
Czy jeszcze jakieś systemy zabezpieczeń tutaj mamy?
Ławka przy łóżku.
Mam pomysł. Zaraz do ciebie dołączę.
Jeszcze coś tutaj znajdziemy? Nie wiem.
Za miło, ale chodź już.
Sekundkę. Szukam czegoś odpowiedniego.
Nie, nie, tutaj chyba już nic nie będzie, tak mi się przynajmniej wydaje. Jeśli chodzi o te systemy zabezpieczeń, jeszcze to będę chciał wykonać. Co prawda.
Też chcesz listę żądania?
Gdzie on jest, no?
Tylko jedno.
Termalna warstwa, musi być termalna warstwa.
Skup się.
Żeby cokolwiek tutaj...
Popracuję nad tym.
Dobra, przewińmy jeszcze do tyłu. Ona tutaj siedzi, powinna coś zauważyć.
Zapoznać się
Już nie. Siedzi, siedzi.
Jakiś skostniały
Panią, no tutaj mamy już tą zeskanowaną lodówkę.
w stanie wytłumaczyć ryzyko, jakie
O, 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 czeka, czeka, czeka pani.
Mój ojciec jest
Poczekaj. Tu co mamy?
Mamy sygnaturę termalną, która pasuje do specyfikacji z dokumentu.
Hello, there you go. Mamy to.
Czyli tutaj Yorinobu musi trzymać kontener.
Mhm. Mamy to. Dobra robota. Chyba mamy już wszystko. Wychodź z edytora.
No dobra, czyli mamy już wszystko. Bardzo mi się to podoba.
I możemy, że tak powiem, przystąpić do dalszej części realizacji tego zadania.
Masz wszystko, co trzeba?
Tak.
Tak.
Tyle wystarczy. Dzięki. T-Bug, mamy to. Rozłączam się.
Dobra robota. Widzimy się wkrótce.
Kasuję wasze dane z serwera i pamięci podręcznej. Jakby co, nie było was tutaj.
Jasna sprawa. Panie kolego, pani koleżanko.
Zostaw go sobie. Dopiszę do rachunku Evelyn.
O, dziena.
To przenośny edytor. Obsłuży też inne braindance'y. Ma twoje pliki kalibracyjne. Nie jest tak dobry jak mój, ale jakoś sobie poradzisz.
W dodatku bez narażania cię na ryzyko. Sprytnie.
A propos ryzyka, tak sobie patrzę na was i wiecie, co widzę? Żywe, gadające trupy.
No cóż.
Potrzebowaliśmy tego nagrania, Judy. Znacznie ułatwi...
Serio? To nagranie zaprowadzi nas do grobu.
No zobaczymy.
Jeśli Arasaka dowie się, że to macie, jesteście martwi. Ja jestem martwa.
Judy, odpuść. Nikt się o niczym nie dowie.
Evelyn, nie wybieraj drogi na skróty. W ten sposób nie wygrasz z tym miastem. Bądź ostrożna.
No jasne, że będę. Zresztą pogadamy za chwilę.
No dobra, wstajemy z tego siedziska dentystycznego i idziemy pogadać sobie z panią Evelyn. Dzień dobry. No, powiedz mi coś. Halo, halo, interakcja.
Pozwól jeszcze na chwilę.
No dobra, właśnie pozwoliłem.
Przejdźmy się.
Let's go. Jaki kożuszek ma. Tiruriru. Normalnie gacie pełne żwiru.
No, co myślisz?
Co myślę? No nie wiem.
Okej. Co teraz?
Vi, zrób to zlecenie tylko dla mnie. Bez dzielenia się zyskiem z nikim więcej.
No ja nie wiem.
Bez żadnych pośredników. Bez Dexa.
Czyli chcesz wychujać naszego fiksera? Wiedziałem, że coś tu jest nie tak.
Dex jest tylko pośrednikiem, całkowicie zbędnym.
Evelyn, nigdy nie pogrywasz z fikserami. To jedyna reguła Night City, której każdy najemnik zawsze się trzyma.
Ale jeśli będziemy sprytni...
W ten sposób zrujnujesz reputację, a bez reputacji jesteś w tym mieście nikim. Jesteś pewna, że chcesz to zrobić?
Zadaj to pytanie sobie. Chcesz do końca życia użerać się z kosiarzami? Czy w ciągu jednej nocy stać się legendą? Twój wybór.
Chcę mieć dobrą reputację. Nie ma mowy, kobito, co ty mi tu gadasz?
Mowy kurwa nie ma. Dex dał mi szansę. Zaufał mi.
Teraz to ja daję ci szansę. 50%. Z taką sumą na koncie Dex nie będzie ci już do niczego potrzebny.
Nie, Evelyn. To nie tylko kwestia kasy.
Myślałam, że jesteś najemnikiem, że to zawsze jest kwestia kasy.
Ale nie za plecami kogoś, kto mi ufa. Przykro mi.
W porządku, nie było pytania. Ale wiesz co?
No.
Obyś był tak skuteczny jak naiwny. W razie czego dzwoń. Prześlę ci swój numer.
No dobra.
Okej.
Powodzenia.
Nie, nie, nie będziemy tutaj wykiwać...
Zmykaj. Muszę jeszcze pogadać z Judy.
Nie będziemy tutaj chcieli wykiwać Dextera DeShawna, ponieważ może nam to zszargać bardzo mocno reputację. Będziemy mogli mieć, tak przynajmniej mi się wydaje, problemy.
Pan V. Masz dla mnie wieści.
Mam, panie kolego.
Warto było przejrzeć to nagranie z Konpeki.
T-Bug już do mnie dzwoniła, analizuje materiał. A co z Flatheadem?
Jeszcze nic. Zaraz się tym zajmę.
T-Bug mówi, że bez tego robota nie ma szans na dotarcie do chipu. Więc do dzieła, panie V.
No dobra, co jest teraz kolejnym krokiem naszej misji, naszego zadania? Jest przede wszystkim dostanie się do Konpeki Plaza, ale żeby to zrobić, trzeba najpierw pojechać do tego do tej babki Meredith Stout.
Taką delikatną masz tę buzię. No, zapraszamy.
I gdy już to zrobimy, kiedy już pojedziemy do tej babki, to dopiero wtedy możemy się zastanowić nad tym, żeby zadzwonić właśnie do naszego fixera i wykonać zadanie w Konpeki Plaza. Więc dobra, wsiadamy do naszego auta, które stoi w poprzek drogi, blokując wszystkie inne samochody, bardzo cudownie. Cudownie, bardzo zmyślnie i bardzo mądrze, oczywiście, jak na grę cyfrowy świat przystało. Dobra, oznaczymy sobie teraz to zadanko. Dobra, ono jest oznaczone jednak. Mamy do niej zadzwonić, więc dzwonimy do pani Meredith Stout.
Stout, skąd masz ten numer?
Dobry!
Mam nie tylko numer, ale też informacje na temat zaginionego transportu.
Uspokój tego skurwiela!
Nie wiem, jedziemy w którąś stronę, nie wiem którą.
Mów co wiesz, szybko.
Nie przez telefon. Spotkajmy się i dobijemy targu.
Targu. Pierwszy zjazd ze Skyline Drive w stronę NID. Podkładką jest kanał burzowy. Tam się spotkamy.
No dobra, dalej moje umiejętności jeźdźca, ujeżdżacza samochodów są dalej na beznadziejnym poziomie. Dlatego proszę o wybaczenie. Nie no, z czasem przyjdzie skill. Trzeba jak najwięcej jeździć. A niestety rzeczywiste prawo jazdy mało w tym pomaga. No nie no, znowu. Ominąłem zakręt. Niebezpieczne sytuacje. Night City to wyjątkowo brutalne miasto. Jego mieszkańcy często padają ofiarami przestępstw. Zawsze gdy widzisz coś tam, nie przeczytałem do końca. Ach.
No dobra. Zaraz powinniśmy być na miejscu, 250 metrów do celu. Do celu. Do celu. Do celu. Dobra, jedziemy naszą helcią, zaraz będziemy. Zobaczymy, kim jest ta pani Meredith Stout. Ale jeżeli jest z Militechu rzeczywiście, no to jest jakimś wojskowym, nie wiem, komando albo kimś po prostu z wojska. No Boże, no co ja się tak obijam o te ściany, jakby były moimi kuźde... Nie wiem nawet do czego to porównać, no. No dobra. Jesteśmy na miejscu. Ale się nagle zatrzymał. Takie to możliwe. No, wysiadamy.
O, jest. Zaraz. To ty do mnie dzwoniłeś.
No, cześć, dzień dobry. No, dzwoniłem.
Tak.
Aha, tak to się wita ludzi.
Myślałeś, że będziesz mnie szantażować, skurwielu?
Buła na ryj i tyle.
Stawiać warunki?
Nie, w sumie chciałem tylko porozmawiać.
Postaw teraz, kurwa, warunki.
Weź te łapy.
Taki gorylek.
Jezu, Meredith!
Zamknij pysk! Sonda gotowa?
Gotowa.
Odpowiadaj na pytania. Tylko bez pierdolenia.
No dobra.
Jesteś tutaj sam?
Tak.
Tak. Całkiem sam.
Mówi prawdę.
Dzień dobry. Jaki goryl w ogóle, jak mu ślepia świecą.
Sprawdzić teren, na wszelki wypadek. Anthony Gilchrist. To on jest twoim kontaktem? To on dał ci namiary na konwój Militechu?
Nie znam żadnego Gilchrista. To ten gość, który tam stoi?
Mówi prawdę, nie zna go.
Napadałem kiedyś na transporty. I wiem, kto się tym zajmuje. Mogę pomóc ci znaleźć kreta. Ale informacje, które mam, nie dotyczą przecieku. Posłuchaj mnie. Wiem, gdzie jest transport i mogę ci pomóc. Proszę tylko o małą przysługę.
Mówiłem ci, kurwa, przecież ci mówiłem, że nie jestem jebanym kretem!
Uciszcie go.
Wypuść mnie, wypuść mnie natychmiast!
Ach, ach, och i ech. Panie, puszczaj pan.
A jego puśćcie. Niech powie, o co chodzi.
Ała. Ała, puść mnie pan. No dobra. Dobra, porozmawiajmy z paną.
Wiem, jak zabezpieczyć trasę przewozu tak, żeby nie okradli cię kolejny raz.
Z panią.
Nie jestem zainteresowana. Jaka jest ta twoja propozycja?
O, czyli mogą mnie okradać non-stop. No to fajnie.
Potrzebuję robota, model Flathead. Muszę wyciągnąć go od ludzi, którzy cię okradli. Pozwól mi go zatrzymać, a wtedy ci ich wystawię.
Jak chcesz się z nimi dogadać?
Będą oczekiwać, że im zapłacę. Zrobię to. Albo zabiorę go siłą.
Niech będzie. Jeden warunek. Zapłacisz moimi pieniędzmi.
Dobrze, proszę panią, nie ma najmniejszego problemu.
Ech, no dobra.
No dawaj.
Wszystkiego dopilnuję.
Zaszyfrowane drzazgi. Niektóre ze znalezionych drzazg będą zawierały zaszyfrowane informacje. Aby odczytać drzazgę, otwórz ją z odpowiedniego powiadomienia na ekranie albo w panelu drzazg w głównym menu, a następnie wybierz złam zabezpieczenia, żeby ujawnić jej sekrety. No ciekawe, co jest na niej.
Wystarczy, że użyją chipa, więcej cię nie obchodzi.
Mhm, dobra, dobra.
Jeżeli spróbujesz mnie przekręcić, dowiem się i znajdę cię.
Dobra, dobra, nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz. Będzie śmierdziało na kilometr. Coś tak czuję po tobie, korporacyjna.
Popełniasz błąd!
Dobra, nie będziemy wyzywać ludzi.
Ta kurwa jest na liście do odstrzału! Zabierze ci ze sobą na dno!
Będziemy wyzywać ludzi, bo to się może kiedyś obrócić przeciwko nam. Przeciwko naszej własnej karmie. Dobra, to co robimy? Teraz mamy się spotkać z Jackiem. No to jedziemy spotkać się z Jackiem. Nie będziemy sztucznie przedłużać i robić jakichś tam przestojów. Jedziemy na spotkanko z Jackiem. I z tego co wiem, będziemy musieli niestety, ale tego relika wykraść z tej Konpeki Plaza. Przysporzy nam to pewnie dość sporo kłopotów, tak jak każda kradzież w tym świecie. O nie, znowu miałem zakręt, aczkolwiek no nie mam wyboru. Taka jest fabuła, na tym polega. Więc jakoś z tym będzie się trzeba uporać. Ale dobra, najpierw ten flathead, najpierw wszystko... Kurde. Najpierw wszystko po kolei. No nie, no nie. Muszę się rozpędzić, tak? Dobra, dało radę. Jakimś cudem, ale dało radę. Jedziemy sobie. Taka stylowa muzyczka. W ogóle mogę zmienić muzyczkę. Royal Blue na przykład.
No, jesteś.
No dobra, dobra, dobra. Siema, Jackie.
Opowiadaj, co ustaliłeś.
Już ci mówię, kochany.
Ark?
Ale najpierw
Piękna maszyna.
Tanio wziąłem. Zaraz po tej robocie z Sandrą Dorset.
Na taką bestię nawet z drugiej ręki nie starczyłoby ci, choćbyś wydał wszystko.
motorek.
No, trochę pożyczyłem.
NC77.
Ale opłacało się.
Night City. Cudowna, piękna strzelba. No dobra. Powiedzmy mu coś, no.
Ale tę przelotową końcówkę wydechu bym wymienił.
Myślisz? Dlaczego? Ładnie warczy i laski na to lecą.
To nie warczy, tylko sprawia, że słychać cię w promieniu 3 kilometrów. Wgrałbym też poprawioną mapę wtrysku i dodał bandaże termiczne. Przynajmniej dopóki nie uzbierasz na modyfikację układu wydechowego.
Mhm.
<laughs> Chyba cichociemny w tym jest w rzeczach stricte, że tak powiem, technicznych.
Halo?
No halo, halo, dobra, już z tobą rozmawiam.
Długo czekałeś?
Całe życie matka powtarzała mi, że cierpliwość popłaca.
No dobra, dobra, okej, a co u T-Bug?
Co u T-Bug? Gadałeś z nią?
Jest w temacie. Ogarnia przygotowanie roboty razem z Dexterem. Wiesz, oni się znają. Pracowali razem, zanim Dex zrobił sobie przerwę.
No dobra.
Dex zapłacił za robota z korporacyjnego transportu. Ale nie wiadomo, czy gangusy będą chciały wydać towar.
Dał im kasę z góry? I chole. Dobra, chodźmy po ten sprzęt. Masz jakiś plan?
Chyba damy im tą kasę z Militechu.
Dogadałem się z Militechem. Korporacja sfinansuje nam ten towar.
Nie żal ci tych pieniędzy?
Daj spokój. To tak jakbyśmy ich nigdy nie mieli. Poza tym coś mi mówi, że to nie będzie takie proste.
To co, idziemy?
No chodźmy, dobra, idziemy.
Chodźmy do nich.
Dobra, zapukajmy.
Powoli.
Zobaczymy, czy nam otworzą.
No dobra, idziemy, zobaczmy.
Nigdy nie lubiłem Maelstromu. Musieliśmy trafić akurat na nich.
Gang jak każdy inny.
Panie Kuligu.
Weź takich Valentinos. To honorowe chłopaki. Wierzą w Boga i świętą panienkę. Wiesz, co nimi kieruje, czego chcą.
Dobra, dobra. Stop na razie, stop na razie, ponieważ Tak jak było napisane w powiadomieniu po lewej stronie, jak rozmawialiśmy z Meredith Stout, możemy sobie teraz wejść w drzazgi i ją zhakować najzwyczajniej w świecie. Jako że nie jest mi po drodze z korposami, nie mam ochoty wypełniać ich poleceń co do przestrzegania jakiejś tam etykiety korporacyjnej i po prostu nie hakowania rzeczy, a że ja lubię hakować, no to sobie zhakujemy chyba tą drzazgę i dowiemy się, co ona w sobie zawiera. Ło, panie Janie! Dość spora kombinacja, ale może się uda. Stop. Mamy 45 sekund na konfigurację jakąś. To BD, czy od 5.5 zacząć? 5, 5, 1C, 9, później BD. No nie, to nie pójdzie. Chyba że pójdziemy BD. Chyba że od dołu pójdziemy BD, BD, później damy FF, później 5, 5 i zaczniemy kolejną kombinację 5, 5, 1C i E9. Tak, tak zrobimy. No. <laughs> No, bez kitu B, BD, FF, 5, 5, 1C i E9.
Dlaczego się wkurwia?
Jeee! Własność korporacji Militech. Łamanie zabezpieczeń surowo wzbronione. No a jednak się nam udało. Bardzo się z tego cieszę. Na tą okazję.
Z Maelstromem nigdy nie wiesz.
No dobra, dobra. Żeby ten odcinek się nie przedłużał, także w tym momencie, kochani, zakończymy sobie nasz etap tej misji.
Dzwoń.
Dalsza część będzie kontynuowana w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i widzimy się już w kolejnym, piątym odcinku serii Cyberpunk 2077. Także z mojej strony to tyle. Żegnam się z wami teraz. Hej!